Witam na kanale Ogrodowy Odlot. Jeśli tutaj zajrzałeś lub zajrzałaś, to bardzo się cieszę, ponieważ pierwszy odcinek mojego skromnego projektu zdobywa właśnie kolejne wyświetlenie. I jest mi z tego powodu bardzo miło. Mam na imię Paweł, a na tym kanale będę starał się Wam przybliżyć moją pasję, jaką jest szeroko rozumiane ogrodnictwo. Od kilku lat zajmuję się tym w sposób hobbystyczny i dostarcza mi to niezwykłego fanu, więc postanowiłem podzielić się swoimi doświadczeniami, sukcesami, porażkami także z innymi. I mam nadzieję, że w jakikolwiek sposób będzie to pomocne dla osób, które interesują się tą tematyką, bądź ta tematyka je zainteresuje, między innymi dzięki temu kanałowi. A więc zaczynamy. Początek to najodpowiedniejsza chwila, aby wszystko znalazło się na właściwym miejscu, że tak niezbyt dokładnie zacytuję tekst z jednej z moich ulubionych książek pod tytułem Diuna, którą napisał Frank Herbert. Polecam bardzo. A więc na pierwszy rzut weźmiemy sobie produkcję rozsady. Zobaczcie, że w ten sposób, mimo że nie jesteśmy żadnymi stworzycielami i absolutnie nie rościmy sobie prawa do tego, bierzemy udział w procesie wzrostu rośliny praktycznie od nasienia do jego pełnej dojrzałości. Czym jest w ogóle produkcja rozsady? Jest to, że tak powiem, wyprodukowanie rośliny, począwszy od pierwszego zasiania jej, aż do osiągnięcia takiego etapu, w którym jest możliwe bezpieczne wysadzenie jej do gruntu. Dlaczego w ogóle to robimy? Osoby, którym znana jest tematyka, zapewne uśmiechną się z politowaniem, jednak ci, którzy dopiero zaczynają, na pewno chętnie się dowiedzą. Otóż rozsadę produkujemy w tym celu, ażeby niektórym roślinom pomóc, przyspieszyć zbiory, a innym po prostu dać możliwość przeżycia, ponieważ w naszych warunkach klimatycznych występuje wiele roślin ogrodowych, które nie pochodzą stąd, one potrzebują specjalnego traktowania. Na pierwszy rzut możemy się zająć na przykład pomidorem, który pochodzi z Ameryki Południowej. Warunki, w których on pierwotnie występuje, są znacząco odmienne aniżeli nasz klimat umiarkowany. Do wzrostu taki pomidor potrzebuje optymalnej temperatury, która jest zdecydowanie wyższa aniżeli to, co w tej chwili w dniu tego nagrywania w marcu mamy za oknem. Optymalna temperatura dla wzejścia siewek pomidora to jest około dwudziestu pięciu do dwudziestu ośmiu stopni. Po wzejściu ta temperatura może być już niższa, ale taka roślina wysiana do gruntu w bieżącym okresie po prostu by nie przeżyła, w ogóle by nie wzeszła.
A nie ma możliwości, żeby zasiać ją w terminie późniejszym, czyli na przykład w maju, kiedy już temperatura będzie bardziej optymalna, ponieważ ona nie zdąży osiągnąć swojej dojrzałości konsumpcyjnej przed jesienią. Po prostu te pomidory nam nie urosną. Tak, nie będziemy się cieszyć ich smakiem, a Polacy bardzo lubią pomidory. Jak też powiedziałem wcześniej, niektóre rośliny są produkowane z rozsady po to właśnie, żeby przyspieszyć ich zbiór. Między innymi jest to sałata. Inne rośliny produkujemy dlatego, że wymagają bardzo długiego okresu wzrostu. Między innymi jest to kapusta. Jakie są zalety produkcji roślin z rozsady? Otóż te rośliny przede wszystkim, niektóre w ogóle można dzięki temu uprawiać, inne będą miały łatwiej aniżeli takie, które zostały wysiane bezpośrednio do gruntu. Aczkolwiek jest oczywiście także grupa roślin, które tylko i wyłącznie wysiewamy do gruntu, na przykład jest to marchew. Najwyższy czas zakończyć już ten nieco przydługi wstęp i przejść do części doświadczalnej, czyli pokazać Wam na żywca, jak ja to robię. Zapraszam. Jak widzicie, pojawiło się tutaj nieco rzeczy, tym niezwykle magicznym sposobem. Co potrzebujemy, ażeby rozpocząć proces produkcji rozsady? Oprócz samych nasion, jak zapewne się domyślacie, potrzebujemy jeszcze czegoś, w czym te nasiona będziemy mogli wysiać i gdzie wstępnie sobie skiełkują. Tutaj pomysłowość ludzka w zasadzie nie zna granic, ponieważ bardzo dużo rzeczy można do tego przystosować. Można zakupić, tak jak tutaj, taką mini skrzyneczkę, w którą wysypujemy ziemię ogrodową, w zasadzie nie ogrodową, tylko przygotowaną do produkcji rozsady, o czym powiem za chwilę. I wysiewamy tutaj nasze nasiona. Taka skrzyneczka zazwyczaj zaopatrzona jest także, tutaj sięgnę, w taką oto pokrywkę, która jest bardzo fajna, ponieważ dzięki niej ograniczamy straty wody i tworzymy swoisty mikroklimat dla właśnie wschodzącej rośliny. Inny przykład, który można zaadoptować, jeżeli ktoś na przykład nie chce sobie inwestować swoich środków w taką skrzynkę, jest na przykład takie oto pudełeczko. Zgadnijcie, skąd to jest. Z jednego z wielkich marketów, w którym sprzedawano nektarynki. Ono ma w zasadzie wszystko, co jest potrzebne. Jest dosyć wysokie, więc musielibyśmy tutaj troszeczkę ziemi więcej użyć. Natomiast ma bardzo fajną rzecz, czyli otworki, które umożliwiają drenaż, powoduje to, że od środka wsypana ziemia nie będzie nam przegniwać, tak, będzie tutaj odpowiednia wentylacja.
Niektórzy, jeżeli w pewnych przypadkach będziemy produkować rozsadę taką, która od razu będzie z tej samej doniczki wysadzana bezpośrednio do ziemi, bo nie wszystkie rośliny tolerują późniejszy etap produkcji, jakim jest pikowanie. Na przykład jest to ogórek, bezpośrednio możemy wysiać docelowo do takiej doniczki, z której przesadzimy już bezpośrednio do gruntu. Innym przykładem, jeżeli ktoś już naprawdę chce polecieć po kosztach i niektórzy to stosują, jest zwykła wytłaczanka do jajek, zrobiona z takiej oto właśnie masy papierowej, którą także można wypełnić ziemią. Tu też można powiedzieć, że w pierwszych etapach utworzy się specyficzny mikroklimat poprzez zamykanie jej właśnie i także spełni swoją funkcję. Kwestię tego, z czego składa się ten papier, nie jestem Wam w stanie określić. Ja osobiście tego nie stosuję. Wiem, że niektórzy w takich właśnie rozsadnikach produkują swoją rozsadę. Rozwiązania ekstremalne, ale także stosowane. Są to na przykład kubeczki po jogurtach, po serkach homogenizowanych, które idealnie nadają się do tego celu. W przypadku tak jak tego pudełka, w którym są otwory umożliwiające drenaż, tak samo można ponakłuwać takie pudełka po jogurcie od spodu i w ten sposób będzie zapewniona wentylacja i umożliwiony przepływ wody, co w niektórych sytuacjach jest bardzo ważne, ponieważ jeżeli roślina zbyt długo będzie znajdowała się w doniczce bez odpływu wody i przelejemy ją, może się to dla niej skończyć tragicznie, zacznie po prostu obumierać. Tak jak już na wstępie wspomniałem, bardzo ważna jest ziemia, czyli podłoże, którego będziemy używać do rozsady. W tym wypadku zakupiłem dedykowane podłoże, które jest przeznaczone tak naprawdę wyłącznie do takiego podstawowego kiełkowania, tak, do produkcji rozsady. Można oczywiście użyć innego podłoża, na przykład ziemi uniwersalnej, ale takie podłoże specjalnie przygotowane właśnie pod kątem tworzenia nowych roślinek zawiera takie mikroelementy, które są niezbędne młodej roślinie w fazie kiełkowania, w fazie wschodzenia. Dlatego zachęcam do stosowania właśnie takich gotowych mieszanek. Oczywiście jest to wasz wybór, ale efekty są zauważalne i jest różnica naprawdę we wschodach, jeżeli stosujemy zwykłą ziemię. Tak, chyba że produkujemy własną, znamy technikę, bo też jest to wykonalne. Ale taka jest już właśnie wyprodukowana w ten sposób, żeby zapewnić, że tak powiem, maksymalne warunki do rozwoju młodych roślin.
Ziemia, do której będziemy siać, powinna być optymalnie nawilżona, to znaczy w taki sposób, aby zapewnić nasionom możliwość wzejścia, odpowiednią wilgotność. Jednocześnie, kiedy już nasiona wzejdą, zaczną kiełkować, kiedy zaczną się tworzyć już części nadziemne rośliny i rozwijać korzenie, nie należy dopuścić do tego, aby taką roślinę przelać, ponieważ wtedy najzwyczajniej w świecie korzenie zaczną gnić, tak doprowadzi to do obumarcia rośliny. Także tak jak w całym życiu tak naprawdę nie można przesadzać ani w jedną, ani w drugą stronę, ponieważ nie da to założonych efektów. Ponieważ wcześniej beztrosko bełkotałem o pomidorach, więc żeby słowo stało się ciałem, zaczniemy produkcję naszej rozsady właśnie od tej bardzo fajnej rośliny. Tutaj nie ma żadnej filozofii, umieszczamy po prostu dedykowane nasiona w glebie. Możemy umieszczać je gniazdowo, w odstępach, bądź też siać w rzędzie. Nie przejmujmy się na razie zbyt dużym zagęszczeniem nasion, ponieważ część nasion na pewno nie wzejdzie, część wzejdzie, a naszym zadaniem jest, kiedy już wschody nastąpią i rośliny będą wyrastać, usuwać najsłabsze siewki, a pozostawiać w pewnych odstępach te, które są najmocniejsze. Potem przy pikowaniu będziemy już mieli gotowe rośliny, które przesadzimy bezpośrednio do większych doniczek i one już do momentu przesadzenia do gleby w tych doniczkach będą się rozwijać. Na początek zapodamy sobie pomidora malinowego, który jest bardzo fajny, bardzo smaczny i chętnie przez naszych rodaków uprawiany. Bardzo ważne jest także, ażeby nasiona, które używały, miały odpowiedni termin przydatności do siewu. On jest zazwyczaj podawany na etykiecie i tego terminu należy przestrzegać. Natomiast często w praktyce zdarza się tak, że mimo że ta roślina teoretycznie jeszcze te nasiona powinny przynajmniej rok być zdatne do wysiewu, one tak naprawdę nie skiełkują. I niekoniecznie jest to wina producenta, ale także błędy w przechowywaniu nasion popełniane przez użytkowników. Jaka jest jeszcze korzyść Produkcji własnej rozsady? Otóż korzyść jest taka, że przede wszystkim unikamy zakupienia jej u, że tak powiem, hodowców takich rozsad, nie dlatego, że są jakiejś złej jakości. Nie jest, nie jest to prawda, jest wiele gospodarstw, które specjalizują się tylko w tym i tworzą dla wielkotowarowych producentów właśnie rozsady. Natomiast w przypadku amatorskiej uprawy jest to po prostu tańsze, a przede wszystkim jest bardzo fajne i daje to niezwykłą radość patrzeć, jak coś praktycznie od nasiona wyrasta czasami w ponad dwumetrową roślinę. Nasze nasiona przykryliśmy cienką warstwą ziemi. Teraz pozostaje tylko zwilżyć ją nieco, tak jak wcześniej mówiłem, warto wykorzystać do tego spryskiwacz, tak aby nasiona nie zostały nadmiernie zalane i aby strumień wody nie wypłukał ich głębiej, co będzie utrudniało im wzejście. Dodatkowo, jeżeli zalejemy je wodą, może zdarzyć się tak, że wypłukają się wszystkie w jedno miejsce i w jednym miejscu zaczną kiełkować. Będzie wtedy trudno nam je poprzerywać, czyli pousuwać te siewki, które są najsłabsze, ażeby przesadzić następnie podczas pikowania do większych doniczek. W ten właśnie oto sposób zasialiśmy nasiona pomidora. Miejmy nadzieję, że wzejdą, a wzejdą na pewno. Jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, mianowicie oznaczenie tego, co posialiśmy. Ponieważ pośród licznych naszych rozsad, które możemy sobie stworzyć, bardzo łatwo na początkowym etapie, zwłaszcza jeżeli ktoś dopiero uczy się, jak wyglądają młodo schodzące rośliny i nie do końca potrafi je rozróżnić, bardzo dobrze jest wtedy wykorzystać sobie takie tabliczki, na których napiszemy, co tutaj było zasiane i jaki był termin siewu. Wtedy będzie nam łatwiej ogarnąć, czy te roślinki wschodzą nam tak jak trzeba, czy czas jest odpowiedni, kiedy możemy je przesadzać. Jest to prosta rzecz, a bardzo ułatwia pracę. Moi drodzy, zakończyliśmy w ten sposób pewien etap produkcji rozsady. Teraz pozostaje nam tylko cierpliwie czekać na wzejście. W międzyczasie możecie wyprodukować także własną rozsadę, nie tylko z pomidorów, ale też innych warzyw, co czynić także będę ja. Ale nie będziemy przecież oglądać co chwila tego samego. W następnym odcinku, mam nadzieję, zajmiemy się pikowaniem i wtedy to, co, że tak powiem, nadmieniłem w tym odcinku, zostanie tam pokazane już w praktyce.
Skrzynkę z wysianymi nasionami stawiamy najlepiej na parapecie okiennym, tak żeby miało dostęp światło słoneczne, które będzie zapewniać także optymalną temperaturę i przede wszystkim najważniejsze dla roślin naświetlenie. Jeśli chodzi o materiały do produkcji rozsady, jedną z rzeczy, które pominąłem, a która może być dosyć istotna, są wielodoniczki lub doniczki torfowe i krążki torfowe. W wielkim uproszczeniu krążek torfowy jest to spłaszczony kawałek torfu, który po zalaniu go wodą w sposób magiczny rozszerza swoją objętość. Możemy bezpośrednio wysadzić roślinę na taki krążek, to znaczy posiać ją i następnie przesadzić bezpośrednio do gruntu. Z kolei doniczki torfowe funkcjonują w ten sposób, że roślinę już ukorzenioną przesadzamy także bezpośrednio w niej, korzenie przerastają torf, on ulega rozłożeniu i jednocześnie pobierane są z niego substancje odżywcze. Jest to bardzo fajne rozwiązanie, bardzo wygodne przede wszystkim i też wiele osób z niego korzysta. Ślicznie Wam dziękuję za oglądanie i zapraszam do subskrybowania oraz obejrzenia kolejnego odcinka. Trzymajcie się!